Organizujemy dialogi po to, żeby spotykały się osoby, które na co dzień nie mają szansy ze sobą rozmawiać. Dlatego dążymy do tego, żeby w dialogach brały udział osoby z różnymi poglądami, z różnych miejsc w Polsce, z różnym doświadczeniem, a także w różnym wieku. Ważne w tych spotkaniach jest dla nas to, żeby rozmawiać na tematy, które społecznie Polaków dzielą, a naszym celem jest oczywiście stworzenie takiej przestrzeni alternatywnej wobec dyskusji publicznych, kłótni w telewizji i debat publicystycznych, które na ogół kończą się awanturą.
Zaprosiłam Fundację Nowej Wspólnoty do gminy Kobylnica, aby dać pretekst naszej społeczności lokalnej do tego, żebyśmy spotkali się w niedzielę, poświęcili swój czas i po prostu ze sobą porozmawiali.
Ja myślę o dialogu jako o dobrej rozmowie po prostu, jako o rozmowie, w której ważniejszą stawką są dla nas dobre relacje, budowanie wspólnoty, współpracy, chęci działania razem, a nie przekonywanie do swoich poglądów i to, co najczęściej się zdarza w rozmowach, czyli decydowanie o tym, kto ma rację. Jeśli będziemy potrafili jako społeczeństwo, jako rodziny, jako grupy przyjaciół rozmawiać o ważnych sprawach bez przekonywania siebie nawzajem do własnych racji, a z taką intencją, żeby się lepiej zrozumieć, to będziemy prowadzili życie oparte na dialogu.
Bardzo mi się podobało. Zresztą ja tak twierdzę, że teraz będę chyba bardziej umiała słuchać ludzi, nie tylko mówić.
Można na żywo porozmawiać z ludźmi, a nie tylko posłuchać rozmów polityków w telewizji czy posłuchać w radiu.
Takie spotkania są nam potrzebne do tego, żeby podjąć dialog, podjąć rozmowę, e, nauczyć się też siebie, nauczyć się rozumieć poglądy e, odmienne niż, niż te moje e, w miejscach, które są do tego przeznaczone, bo jesteśmy uczestnikami życia kulturalnego, społecznego, naszej społeczności lokalnych i powinniśmy brać w nich udział.
Ja swoim zwyczajem wyniosłam znajomości, że tak powiem. Poznałam naprawdę ciekawych ludzi i podejrzewam, że z niektórymi się będę jeszcze spotykać później.
Można powiedzieć, że Kobylnica jest bardzo podobna do innych gmin w Polsce. No i takim moim marzeniem jest to, żebyśmy mogli różne gminy w całej Polsce odwiedzić i zrealizować takie dialogi po to, żeby właśnie Polacy i Polki mogli się lepiej ze sobą dogadywać. No i mam nadzieję, że w którymś momencie uda nam się zrealizować ten cel.